Cześć, Aleksandra Artyszuk. Witam Cię na moim kanale. Dziś akurat będę szyć zasłony, więc jeżeli jesteś ciekawa, ciekawy, jak to wyjdzie, być może uszczknąć trochę wiedzy, żeby potem móc uszyć sobie takie same zasłony, zapraszam Cię do oglądania tego odcinka. Jesteśmy w moim mieszkaniu. Jak możesz zobaczyć, mam tutaj naprawdę piękne, wielkie okna. Dlatego nie chcę ich zasłaniać firankami, ale wieczorami chciałabym się czuć jednak bardziej intymnie i komfortowo, bo mam podejrzenie, że podglądają mnie sąsiedzi. Dlatego też mój wybór padł na zasłony, które dodatkowo nadadzą temu wnętrzu takiej przytulności i domowego nastroju. A jako że mój budżet na razie jeszcze nie pozwala mi na udanie się do profesjonalnej krawcowej, która ozdobiłaby moje okno, a te zasłony w sklepach to też kosztują jakieś 200 zł za jedną, a ja potrzebuję tutaj minimum trzech. No więc oczywistym stało się, że zrobię je sobie sama. Poza tym oczywiście ja uwielbiam wszelkie robótki ręczne i to, co mogę zrobić sama, to z wielką przyjemnością robię sama. Tutaj też muszę nadać jeden bardzo ważny komunikat, że jeżeli oglądasz to, a jesteś krawcową albo osobą, która ma jakiekolwiek większe niż ja pojęcie o szyciu, to proszę, bądź wyrozumiała. Pierwszy punkt to oczywiście materiał, z którego będą wykonane nasze zasłony. Ja poszłam właściwie po najmniejszej linii oporu i po prostu poszłam do Ikei i zobaczyłam, jakie tam mają materiały. No szału nie było we wzorach, muszę wam powiedzieć, ale udało mi się coś skomponować i wybrałam sobie takie oto dwa rodzaje materiałów. Na moje okna potrzebuję trzech zasłonek, są dwie w kropki i jedna będzie taka beżowa. Poszłam na to stoisko z materiałami. Odmierzacie potrzebną ilość materiału, potem ją ważycie i idziecie do kasy. To troszkę mi się rypnęło tam na tym stole do cięcia i wzięłam o 5 cm za mało, ale mniejsza, nie wnikajmy. Tu macie metkę. Za materiał w kropki zapłaciłam 49,37, a za beżowy zapłaciłam 31 zł. Także już sami widzicie, jak duża różnica, jak duża oszczędność to jest. Sprawdzam, czy na pewno mają pożądaną długość. Jeżeli nie, to je trochę ścinam. Ja już akurat sobie odcięłam materiał w kropki. Chciałam sobie to, co było mi za dużo. Więc kiedy już mam pewność, że moje materiały są odpowiednio przycięte, równe, przystępujemy do zadbania o sprzęt. W moich zmaganiach z szyciem towarzyszy mi ta oto piękna stara maszyna. To jest Predom Łucznik 466. Moje doświadczenia z szyciem to są takie, że po prostu jak miałam kilka czy tam kilkanaście lat, mama pokazała mi, jak się szyje na podobnej maszynie i takie proste rzeczy to ja szyć umiem. Prostokąt obszyć. Szyłam jeszcze pokrowce na telefony i piórniki, ale to jeszcze kiedyś wam o tym opowiem. Jestem amatorem absolutnym, aczkolwiek <clears throat> jakieś tam pojęcie mam. Dlatego też Może nie zupełnie bez obaw, z lekkim lękiem w sercu, ale biorę się za szycie zasłon. Będą to absolutnie najprostsze na świecie zasłony. Stanowisko pracy trzeba sobie dokładnie przygotować. Ja, żeby wszystko zachować w pewnym klimacie krawieckim, mam nawet stolik, który jest po takiej wielkiej szpuli nici. Mam nadzieję, że to widzicie. Szaleństwo, że można ją sobie tu otworzyć. Tu ma taki schowek. Żeby maszyna szyła, jak wiecie, albo nie wiecie, potrzebuję tej szpulki, która daje szew górny, i potrzebuję szpulki wewnętrznej, czyli tej. Zaprezentuję teraz, jak wyciągam szpulkę dolną, bębenek tak zwany. O, on jest pusty. I teraz trzeba na niego nawinąć nitkę, żeby mógł się tworzyć szew dolny. Rozumiemy. Że koniecznie przed pracą przygotujcie sobie nożyczki, oczywiście szpulkę z nicią i szpilki jakieś. I należy wykonać pierwszy ruch, żeby ta nitka spod spodu złapała się z tą nitką od góry. Jeden, może dwa ruchy. Nitka wyszła, więc możemy przystąpić do szycia, ale najpierw zróbmy maleńki test na tym oto używanym już skrawku materiału. Idę po materiał właściwy i po krzesło. Będzie mi wygodniej. Bardzo ważną rzeczą, której ja nie lubię robić, jest... Właściwie te zasłony, ten kawałek materiału można by powiesić tak, jak jest. No ale to ucięcie nie wygląda zbyt elegancko. Tym, co mogę zrobić, żeby chociaż trochę poprawić ich jestestwo jako zasłon, to jest po prostu zszyć tutaj trochę ten fragment, żeby zakończenie było takie ładne. Pewnie trzeba by to założyć na dwa razy, ale z racji tego, że troszeczkę mi się pomyliło i kupiłam bardzo na styk tego materiału, to założę tylko na raz i tak malutko. Ale też będzie dobrze. Przy pomocy szpilek zaznaczam sobie tyle, ile muszę zszyć. No i to po prostu przybijam. Potem w trakcie szycia będę je sobie odrywać. Jest to proces dosyć żmudny, ale zdecydowanie ułatwia komfort pracy.
Jak będzie trochę krzywo, to przecież też nic się nie stanie. Ja wprowadzę tutaj jeszcze pewne urozmaicenie i będę to zszywać takim ściegiem zygzakowym. Dlatego też przestawiam swoją maszynę. Ok. A pamiętajcie, że jak zaczynamy szyć, to trzeba zrobić do przodu, do tyłu, do przodu, żeby się ta nitka nie wyplątała potem. Drodzy widzowie, proszę wybaczcie mi, że mam taką brudną maszynę. Nie dopilnowałam tego i to jest ewidentnie moja porażka i błąd. Koniec robimy tak samo. Znaczy do przodu, do tyłu i do przodu, żeby nam się to nie rozplątało potem. Skończoną stronę odcinamy. Zobaczcie, 5 minut i jak pięknie zszyte, jaka piękna krawędź. I z daleka to już będzie wyglądało. No. Teraz przechodzimy do drugiej strony. No, nasza zasłona jest obszyta w sposób bardzo elegancki, może nie ultra profesjonalny, aczkolwiek powiedziałabym, że jest naprawdę bardzo pro. Teraz jeszcze została mi tylko druga taka i jeszcze ta beżowa. Już tylko wieszać na karnisz. Proste. No, tu mi się rypnęło trochę, ale to nic. Chyba w miarę prosto. Boki teoretycznie mogłyby zostać, ale tutaj już zrobię to bez szpilek, bo będę się kierować tymi końcówkami kropek. Moja druga zasłona gotowa. Do zasłony numer 3 w kolorze beżowym będę używać takiej oto nitki w kolorze musztardowym, miodowym, jak kto woli, którą muszę nawinąć też na tą szpulkę. Powtarzamy więc cały proces. Jest takie proste. Na miejsce. Hop. Poszło. I do przodu. Patrzcie, jak to pięknie współgra. Ta żółć z tym beżem. Lewo z którym.
Zajęło mi to jakieś 15-20 minut i jak na moje potrzeby na razie jest to absolutnie wystarczająca zasłona. Dlatego, kochani, jeżeli myślicie, że nie możecie żyć w pięknie urządzonym i przytulnym mieszkaniu tylko dlatego, że was nie stać, to nie jest prawda, bo naprawdę niewielkim kosztem, odrobiną chęci i wysiłku można zrobić sobie na przykład takie oto piękne zasłony. Poza tym mnie na przykład taka praca bardzo uspokaja i wycisza, bo po całym tygodniu pracy przy komputerze taka praca przy maszynie do szycia to jest po prostu komfort psychiczny i relaks. Do it yourself, Ola. Wszystkie trzy zasłony są już obszyte i gotowe do zawieszenia na oknie, więc teraz to zrobię. Kiedy mam przypięty materiał w trzech miejscach, żeby wiedzieć, gdzie jest na pewno środek, robię takie mini zakładeczki, żeby on się jakoś fajniej układał. Gotowe. No proszę bardzo. To się jakoś nawet tam układa. Wiadomo, że jeszcze trochę powisi, to będzie lepiej, bo się to wszystko rozprostuje. Gotowe. Efekt prezentuje się tak. No ja jestem zachwycona. One wyglądały ładnie już jak je przymierzałam i wiedziałam, że będą pasowały, ale teraz, kiedy są gotowe, kiedy się tak fajnie już falują, jestem bardzo szczęśliwa i dumna z siebie, że tymi oto rękami zrobiłam te oto piękne zasłony, które tak harmonijnie dopełniają wystroju całego tego wnętrza. Moje pierwsze własnoręcznie uszyte zasłony. Może nie są najbardziej dokładnie i równo uszyte i obcięte, no ale ktoś, kto przyjdzie tu pierwszy raz, na pewno nie będzie miał wątpliwości, patrząc na nie, co to jest. Będzie wiedział, że to są zasłony, więc jeżeli spełniają swoją podstawową funkcję, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Co mogę wam powiedzieć? Mogę was chyba tylko zachęcić do tego, że jeżeli macie ochotę zrobić coś samodzielnie, to absolutnie próbujcie i róbcie. To już wszystko na dziś. Życzę Ci masy kreatywności i twórczej pasji i energii do działania, a tymczasem bardzo serdecznie żegnam Was razem z moimi nowymi zasłonami. Cześć!